Dzień dobry. Ale tu mam syf. Nie ma kiedy posprzątać. Trochę wczoraj auto się pobrudziło. W sumie to myjka po prostu nie działała na kopalni. Jakieś tam w końcu remonty robili. Ale spoko, no dzisiaj jest coś, jest co robić. Jeszcze trochę niewyspany jestem. No ale co zrobić? Jadę zawieźć ten ostatni kurs i w sumie to by było na tyle w tej części. A później jadę od razu do biura, tam na warsztat i tak dalej. Mam trochę rzeczy do przygotowania na poniedziałek. No i jak to porobię, to w końcu można się spakować do autka i można lecieć. Także zobaczymy, co to dzisiaj będzie w tym dzisiejszym dniu sobotnim. No i po sobocie teraz w końcu przyszedł czas na przyjemną niedzielę. Idziemy właśnie coś zjeść, ja się wróciłem tylko po kamerkę. Uwielbiam Wrocław. Bardzo fajnie tu jest. I furki, wszystko. Fajne widoczki. Także nie mamy daleko, więc jak tylko mamy okazję, to przyjeżdżamy od razu. Bo jedzenie jest super, wszystko. No i można coś fajnego ponagrywać.
Being up in uphill battle. I was trying to make it on my own, my way. You were knocking on the door that I've been looking for. It was right in front of me. I was lost, but now I'm free. And I was blind, but now I see that your love is better than life. Your love is better than life. But I ain't turning Back now it's double, so amazed how your love is better than, better than, better than life. I know the truth, yeah, now I'm in a new light. Forever starts today and won't stop now. Your face shining on me, walking in the truth that set me free. It's all I need if you're ever only for me. Then who could stand against? Love is better than life. Your love is better than life. But I ain't turning back now. It's double, so amazed how your love is better than, better than, better than life. I was an enemy until you took my place. You were a friend of me, so I got to see your face. Yeah, keep fighting the fight of my faith. No, I don't have to be afraid. Forgetting the past, I press on to the prize of the upward call of Jesus Christ.
Dzień dobry. Mam bardzo duże zamieszanie. W sensie z filmikami. I w pracy, i ze zdrowiem. Mam problemy z moją głową dalej, z migreną. W przeciągu ostatniego tygodnia zaliczyłem 3 zastrzyki i 2 kroplówki, jakieś 6 ketonali. Także ogólnie nieciekawie. Co poza tym? Poza tym <laughs> wkurza mnie, że nie udaje mi się teraz z tymi odcinkami, bo tak, miał być w niedzielę, później w poniedziałek, wtorek, a przyszedł w czwartek, tak? No i teraz kolejny problem taki, że już miał być teraz w tą niedzielę kolejny odcinek, który teraz macie oglądać właśnie. I znowu nie wyszło. Pewnie zobaczycie go w środę. Po prostu mam takie... Przez ten wyjazd ogólnie wszystko mi się pomieszało. No i teraz powoli, powoli jakoś to zacznę tam ogarniać. Człowiek chciałby wszystko mieć tak super, przynajmniej ja tak bym chciał mieć, że jak mówię tak i tak, to tak ma być. Staram się tak robić z całych sił, no ale nie zawsze wychodzi. No co zrobić, no takie życie, nie?
Jakbym się mógł tym zajmować 24 na dobę, też by to zupełnie inaczej wyglądało, ale jak ma się tyle na głowie, plus do tego potem przychodzi <laughs> migrena nieoczekiwanie, której na przykład druga kroplówka nie pomaga, no to już jest niedobrze. A właśnie teraz akurat jadę po pizzę. Stwierdziłem, że mi się należy. Karo też dam trochę już, niech ma. <laughs> Nie, ogólnie stwierdziłem, że należy mi się pizza, bo miałem już takiego smaka przez ten ból głowy, już po prostu miałem dość, nic nie jadłem, nic, nie mogłem po prostu jeść, bo już mi się chciało wymiotować po prostu tym wszystkim. Niczym wszystkim, bo nic nie jadłem w sumie. Ale taki ból był po prostu. Dlatego stwierdziłem, że trzeba sobie to wynagrodzić. I pomyślałem właśnie o pizzy. Wiecie co, w ogóle fajnie by było, jakbyście zostawili subskrypcję. Jest już ponad 530 was, czyli subskrybentów moich kochanych. Bardzo bym chciał więcej. A to dlatego, że wtedy będę wiedział, że to, co robię, sprawia wam może przyjemność, w sensie takim, że fajnie się wam mnie ogląda. Co za tym idzie, mnie to popycha do dalszej pracy, bo fajnie wiedzieć, że komuś coś się podoba, co zrobiłeś. O, może tak bym to ujął. No. Dlatego zostawcie suba takiego. Wiecie, łapkę w górę też możecie, dzwoneczek tam zostawić. Bardzo miło mi będzie, jeśli to zrobicie. A będzie was więcej i więcej i więcej. I razem coś fajnego możemy stworzyć, nie? Dlatego, no, kliknijcie sobie tutaj tak, tam, tak później, nie? Tam na końcu, to wiecie gdzie, nie? No. Z czerwonego ma być szary.
Tak w sumie jeszcze cóż mogę Wam tutaj pokazać. Obrzeża, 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 ażurowe płyty. Tutaj mamy obrzeże dekoracyjne kwadratowe. Tu są płytki ekstra, no takie bardziej nowocześniejsze. Zapraszam serdecznie wszystkich ja.